Nie, nie otwierany nawet sklep.
O, co było? A, Lara taki dźwięk wydawało dziwny.
Ale A D S jest duży, łomatko.
Czy ja wiem?
Ło.
A, nie ma dramatu. Wiesz, ona ma taką zaletę, że jest semi-auto, więc...
A każdy strzał w heada kończy się powaleniem?
Tak, w głowę tak. Tylko ma duży... Duży...
O! Nasz pan i zbawca.
<gasps>
Robert!
Ej. Ło! Ha, chciałeś tego smak.
Ty chuju. To nie do ciebie, Robert, jak coś.
<laughs> To było... Jak
<laughs> A masz.
Wiedziałem. <laughs> Po prostu wiedziałem, Bartosz. W ogóle